Trzech facetów i jedna kanapa, ale to nie ta platforma, o której myślicie. Ja jestem Darek, to jest Krzysiek, a to jest Mariusz.
Lecimy z kolejnym odcinkiem POKAFURE. Pierwsza furka.
Pierwsza fura od pani
Co my tu mamy?
Audi TT od kobitki.
Pauliny.
O!
Kobitka z audiczką, to bardzo, że tak powiem, ten model kojarzy się z kobietami.
Trochę tak, to prawda, ale
Trochę tak, ale przełammy to.
No tak się przyjęło, nie?
to przyjęło się, to prawda. Natomiast tutaj jest koleżanka Martyny z naszego odcinka, który się wyświetli
Tu.
Tu.
tam.
<laughs> Gdzieś na pewno.
I też TT, tylko nowszy, no nowsza generacja, tak?
Też TT, tylko na tak, tak.
I inny kolor, tak? Tak.
Nie, kolor ten sam, bo u Martyny też był
A no tak, był czarny
Tak.
czarny, tylko klejony folią.
na początku. Obecnie inny, na początkowo ten sam.
Tak. Co, no fajny, schludny samochodzik na pewno.
Ktoś powie, że się zlewa, ale jakby dążymy tu chyba, jeszcze nie zwracaliśmy uwagi na opis, na taki zły samochód. Bo mamy tu dużo czerni.
No, można coś tak powiedzieć o tym, no.
Groźnie, groźnie ma być.
Tak.
Fajnie, mi się podoba. Mi się podoba, że te światła na przykład tutaj nie zostały jakoś delikatnie przyciemnione, ale nie tak.
Ale nie na maksa, nie?
Tak, i bardzo fajnie to gra ze sobą, nie?
No bo zobacz, jaki kontrast jest między... To jest chyba Mazda z tyłu?
Tak.
Tak.
Tam są takie smoły, no nie?
Tak.
Czy tak samo w tym Audi?
Tak, tak.
No tutaj by mi się to nie podobało na pewno,
Już by było to
No.
nie?
takie totalnie zlewcze i by to tak naprawdę...
Tak, no gdzieś tam tą czer przełamują naklejeczki. Aha, fajny wózek.
Hmm?
O, jeszcze
O.
Są neony.
ledziki.
Tak.
No, neony właśnie.
Nie no,
Neony.
Ledziki, teraz to są ledziki, no.
ledziki, teraz to są ledziki.
Neony, ledziki.
Wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi.
<laughs> Ledziki. <laughs>
Szybko zobaczmy opis. Dobija pod 300 koni, czyli mamy jakiś stage 1 pewnie.
Wow. To już jak na autko dla kobietki to całkiem szybka fura.
Albo już dwójka nawet. Mhm. Jakiś spoiler od RS-ki, zacisk, o, różowe zaciski, czyli mamy podkolor do neonów.
Kontrast. Tak.
Mhm.
Dobra, lećmy dalej.
No proszę.
No co?
Ej, fajnie. Mi się podoba taki totalnie klasyczny styl tuningu, no.
German style. <laughs> German style w
Mi
Tak.
Skodzie, nie?
się to kojarzy z takim typowym polskim osiedlem, nie?
No, w ogóle zapomniałem, że możemy tutaj patrzeć, w ogóle nie
<laughs> Tu i tu.
Wiem, ale ja też patrzę tu.
patrzymy. No, może, no to prawda, ale...
Jest mi wygodniej niż tam, szczerze mówiąc.
No tak mówię, mi się to kojarzy strasznie z takim polskim osiedlem. Takie lata, no bo ten samochód jak nie jest młody, tak? Więc...
Dobra, ale patrz, jak on wygląda. Nie wygląda jak taka Skoda na osiedlu, którą miał twój sąsiad, nie?
Właśnie to jest to, że... Tak, właśnie to jest to.
No.
To jest to jakby połączyć fury, że nie masz siły nie.
Nie, no nie, to koło tutaj, no jest miazga, jest miazga.
Siedzi, siedzi.
Ale...
Ale w ogóle zobacz, że nie ma praktycznie nic dokładek, a fajnie to wygląda mimo wszystko, no nie?
Tak, no właśnie to jest taki styl, który bardzo do mnie przemawia, nie?
Taki OM+, nie?
No i tutaj jakby temat czarnych środków w lampach już by nie był niepotrzebny, no bo mamy felgi, które są srebrne,
Taki wiesz.
Tym bardziej, że mamy chromy, nie?
grill jest srebrny, tak,
Jeszcze.
Co kto lubi, no ale to jest tak bardzo klasycznie to
no.
No.
zrobione i ja to kupuję.
Rajdzik i
Mhm, jakiś
Proszę bardzo.
panele.
subwooferek jeszcze.
<laughs> Panele.
Tak.
Panele.
<laughs>
Tym razem nie fotowoltaiczne, a...
Dobry panel.
<laughs>
O, i kierka z nowszej wersji.
Z nowej jakieś, no.
Tak, no.
I nawet geigery widać tam u góry.
A są zegary rzeczywiście.
Są, no.
Więc coś mocowo jest grzebnięte.
Uuu. No tego bym się nie spodziewał, widząc takie auto i otwierając maskę, że będzie clean po prostu, nie?
No. Tutaj mamy odseparowany stożek, nie?
Tak.
Mhm.
Ciepłe, zimne strony. Widać, że był słab, bo to nie oj, nawet filmik.
Tak, i mamy filmik.
Ocenę gazu niemieckiego.
<laughs> To nie kuchenka.
A, czyli to nie było Air Ride, tylko to była butla z gazem z tyłu.
Butla z gazem.
Okej.
On jest po prostu tak blisko. Dobra, sadzi to potężnie.
Nie, jest fajnie, jest fajnie.
Chciałbym, jak właściciel to ogląda, to daj znać, już wyplute korby były, czy jeszcze jest wszystko w porządku.
<laughs> O nie.
<laughs> Czy to pluje tylko ogniem, czy już wypluł uszczelkę, ale nie no.
No, ALS lubi przeorać silnik, nie?
Tak, życzymy bezawaryjności.
No.
Obszerny opis, sporo zmienione, gdzie na pierwszy rzut oka mógł ktoś właśnie tak na początku Krzysiek wspomniał,
No taka seryjna, powiedzmy seryjna
Tak, tak.
że seryjny niby wózek, nie?
Skoda, nie?
Ale mi brakuje znowu, żeby było więcej tych zdjęć wnętrza, bo na przykład mnie intryguje kolor w ogóle. Ja nie kojarzę, żeby w Fabii coś takiego wychodziło. Nie jestem jakimś skodziarzem,
Tak, tak, ten
Tak.
nie znam się na tym.
No to prawda.
kremowy, nie?
Ale tak, nie kojarzę, nie?
Bananowy, taki kremowy.
No.
A wygląda to bardzo, bardzo przyjemnie, tak.
Fajnie, fajnie to wygląda właśnie, no.
Jestem ciekaw, czy to jakoś gdzieś tam dalej się kontynuuje w tym
Bardzo fajnie to wygląda.
Właśnie ciekawi mnie, czy ta kierownica, jakby licznik chyba też jest nowszy, chociaż ja też nie siedzę w Skodach, to nie wiem.
środku, czy...
Nie, chyba to jest oryginalny.
Nie, licznik jest normalny chyba.
Na pewno się na osiedlu wyróżnia. Tak, tak.
Bez dwóch zdań.
Co my tu mamy?
Co mamy? Mamy Audi 1.8 Turbo.
My kiedyś wyjdziemy z tej grupy wag?
<laughs> Nie.
<laughs>
Chyba nie.
1.8 T Quattro.
Turbo. Fajne w ogóle zdjęcie.
O kurde, ale to uwielbiam
O.
Fajna, fajna grafika, no.
takie plakaciki, no. Ej, ale
Fajnie to wygląda.
Fajnie.
to wygląda naprawdę świeżo.
No.
Static Lifestyle Audi.
Spoko.
Fajne.
No nie ma co się już...
Takie coś bym powiesił w ogóle na ścianie.
No, jeśli kolega ma garaż, to na pewno, albo to nawet i w pokoju może wisi.
Jakbym był fanatykiem Audi. No, bez problemu. Nie o tym.
Dobra, dokładki są.
Tak jest.
Mhm.
Fajny tutaj, mocno tak wypełniający
No spora tarcza.
Tak, tak, tak.
felgę właśnie tarcza z zaciskiem.
No i też felga taka, która eksponuje dość te hamulce, nie?
Dość mocno, no.
Tak, no odsłaniam dosyć sporo.
Mhm.
Potężne kominy z tyłu, krótka rejka.
Ciekawe, czy to było modzone, czy jednak jakby, no.
A takie owalne w ogóle. Fajny kształt, rzadko się taki widzi.
Jak z tych nowszych Audi w ogóle, nie?
Rzadko się taki widzi, a
Bo bardziej kojarzy mi się z takim chamsko, takim jakby równym, obciętym, tak? A to jest takie właśnie... To się bardziej z Audi właśnie kojarzy, te rurki są takie opływowe bardziej, no.
Tak, tak jest zgniecione jakby, no. Bardzo fajny w ogóle kolor, chciałbym
fajnie to wygląda.
Mnie właśnie zastanawia, czy ten kolor
zaznaczyć.
Mm.
jest ori-ori, czy to było malowane z jakiejś...
Już tak patrzyłem na opis, to mi się rzuciło w oczy, że jest pomalowany z palety Porsche właśnie.
No,
Mm.
Więc bardzo fajnie to wygląda.
ładnie.
I zobaczcie, to jest statik.
Powiem wam, że to jest bardzo srogo ułożone jak na statik.
No, siedzi fajnie, no.
Mhm.
Jedna rzecz dla wszystkich, którzy będą nadsyłać kolejne zgłoszenia, bo o tym chyba nie wspominaliśmy, fajnie jak dorzucicie fotkę przed i po.
Tak, no to jest fajne, ale to...
Żeby jednak widzieć totalnie taki przeskok auta,
Tak.
Jeżeli macie w ogóle takie fotki, bo to też nie jest łatwe,
jeśli macie, no tak.
Dokładnie.
wiem po sobie, nie?
Tak.
Ale jestem ciekaw, jaki tu jest zakres pracy tego amortyzatora, patrząc na ten spas i na to, że nie widać, żeby tam coś było przytarte, nie?
No.
Mi się wydaje, że siedząc z tyłu nie warto. <laughs>
No to jest chyba do jazdy tak jedno, max dwie osoby.
Tam lepiej wrzucić torbę czy coś, ale siedzieć tylko z przodu.
I pasażer musi być gdzieś tam max 60 kilo, obstawiam, nie?
<laughs> Tak.
Fajnie.
Bardzo mi się podoba ten wóz.
Spoko.
Fajnie, no fajnie to...
Nie wierzę, że to mówię o...
O Audi.
<laughs> Audi.
<laughs> Tak, ale bardzo mi się podoba ten wóz.
<laughs> Dobra, lećmy dalej.
Ale
Fajnie wygląda, właśnie fajnie eksponuje się ten
Kuler taki
no.
cooler i jeszcze tutaj co będzie to chłodnica chyba
naprawdę.
Oleju?
Oleju prawdopodobnie.
oleju prawdopodobnie. Fajnie to wygląda.
Nice. Ale ogólnie Fordy mają taki zadziorny sportowy od razu.
To prawda, no.
No to jest RS, nie? To jest, wiesz, Auto, które się tam inspiruje na taką rajdóweczkę, nie?
No. To jest coś takiego, że właśnie nie za dużo musisz dorzucić do tego tematu, żeby wyglądało.
Tak, żeby on wyglądał już tak fajnie zadziornie, no.
No ten cooler to dla mnie bajka, nie? Jakby zjechał za mną, jeszcze obstawiam, że te światełka, no wiadomo, no przy samochód ledziki to na pewno z tyłu jakby za autem wygląda zajebiście.
No, to prawda. To są oryginalne progi? Tak one wychodziły?
Wydaje mi się, że tak.
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Tak, najpierw przeglądamy, potem patrzymy na opis.
<laughs> Tak, robimy to totalnie od
Wiemy, tak, tak.
Ale wiecie, chodzi o odkrywanie, tak?
dupy strony.
Tak, my potem...
Nie sztuką jest przeczytać opis i zgrywać kozaka.
<laughs> Tak, sprawdzamy, czy potem mamy rację.
<laughs> No nie, no.
O.
Taka subtelna naklejeczka w ogóle.
Fajny, fajny smaczek.
Ewidentnie wóz sprowadzony z Ameryki. <laughs> Tu jest, gdzie był bity, zaraz znajdziemy, czekaj.
<laughs> Dobra, gdzie było bite? No co tu dużo mówić, do RS-ik sam sobie tak naprawdę za wiele nie dokłada.
O, fajne zdjęcie w ogóle.
O, jaka fajna zmiana gałki w skrzyni biegów.
Tak, bo short shifter chyba będzie.
<laughs> Zmiana gałki.
<laughs>
<laughs>
Profesjonalny recenzent.
Środka.
No, masz profesjonalna zmiana gałki, jest short shifter, tak jak wspominałem.
Tak. Kute felgi, ok.
No.
Sportowe zastosowanie BC Racing. No to jest to tak już dobrze zmodzone. Na takich, gdzie tak by
Tak. A mamy wykres? Nie mamy wykresu żadnego, nie mamy też koniowo ile jest.
Bardzo, bardzo przyjemne auto.
Mhm, to
jeździłbym.
Bez dwóch zdań.
prawda, no daily, bardzo fajny daily.
Takie zakręty, górskie drogi, takie fajna sprawa.
O, przed chwilą mówiliśmy, że nie mamy wykresów, teraz mamy wykres. Ale zanim...
Ale od czego? <laughs>
Mamy Seacika, Leonka.
Przyznacie, że jak na swój wiek on dalej trzyma fajne swoje rysy?
No, to prawda.
No tak dobrze się starzeje to auto
No.
No.
dość. Mhm.
Obszyta kierownica, mamy wskaźnik.
Tak.
Okej. Licznik.
Musisz sobie dolać paliwka, przyjacielu.
<laughs>
O, no. Przyjemny Leonik, no co tu dużo mówić.
No dla mnie dobra baza na początek.
No dokładnie.
Nie chcę być uszczypliwy, ale no wiadomo. To ogólnie no Seaty są z silnikami też odpornymi, więc...
A to jest jakiś top sport?
No na pewno zderzak jest od Cupry, z tego co się orientuję.
Tam coś jest na boku, czy to jest FL, czy coś tam też były jakieś rodzaje tego, ale czy to no fotele mamy
No takie kubełkowe, półkubełkowe takie.
No takie, no już
kubły, no.
Mhm.
bardziej zarysowano.
Co jest na wykresie?
No 206 koni i
Proszę bardzo.
No.
435 Nm, czyli mamy diesla.
No to już jest czym jechać.
Dieselek 1.9 pewnie TDI.
Jest się czym odepchnąć, tak?
Mhm.
Czy dobry początek, co tu dużo mówić.
Okej.
No takie klasyczne zabiegi, wydaje mi się, no.
Wincik, tak.
Tak. Czy kot daje approve dla tego szereka?
Tak. No chodź.
Wydaje nam się, że tak. Alufelgi z Porsche.
Tak, kotu się podoba chyba.
Ogólnie jest to dość syty projekt.
No, projekt jest mocarny.
Znany na pewno na scenie polskiej już dość długo. No akurat tym dość, no na sporych zlotach bywa. No i no powiedzcie, no czy to auto powiedzmy wygląda, jakby miało, nie wiem, x, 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 x lat? Jakby jego bryła i to jak został stworzony, to mi się wydaje, że jest
No.
Nie no, to jest już naprawdę...
zgodna.
W ogóle tutaj kolor zarąbiście siedzi na tym aucie.
Kolor.
Te poszerzenia są fajnie zrobione.
Tak, tak, no.
Bo nieraz się widzi, że właśnie, wiesz, takie, no nie wiem, nie, no,
Że na przykład nie pasują aż do auta, nie? Że tak są jakby
No tak, wiesz,
że widać,
chamsko doklejone.
chamsko odcięte czy coś,
tak, że widać
Tak.
tak, tak.
właśnie, że to jest, wiesz, coś źle, w jakiś zły sposób zrobione, a tu Musiałbyś postawić drugiego, wiesz, drugiego Leona, żeby
Nie, tutaj...
Oj, to byłaby raczej totalna fajna, takie pokazanie, wiesz.
zobaczyć. Tak, ale wiesz, chodzi mi o to, żeby zobaczyć właśnie tą różnicę, że...
Nie no, moim zdaniem to jest totalnie kompletne
No.
Tak.
auto i nic dodać, nic ująć, nie?
Tu niczego nie brakuje, dokładnie, no.
Tak. Przepiękne felgi.
I patrzcie na te przetłoczenia razem z drzwiami.
Mm. Mhm.
Zostały
Fajnie,
Nie chcę myśleć, ile
zachowane.
fajnie, fajnie.
było przy tym zabawy, żeby to tak, powiedzmy, wyglądało faktycznie jak
No.
No trzeba by się nabawić, na pewno.
teraz, nie? Działo się.
Co tam? Ej, bo on chce ten.
No daj mu się napić, no.
<laughs>
Będzie pił?
Nie. <laughs> Ała!
<laughs>
Godna fura, naprawdę.
Fajny, fajny wózek.
Sporo roboty Konrad wykonał i niebawem i to
I to widać bez dwóch
Mhm.
widać.
zdań.
Tak.
A pewnie o totalnych szczegółach to będziecie słyszeć niedługo na kanale.
Dobra, załadowało się na nią najpierw zdjęcie z opisem.
Silnik VR5, no
2.3 Power 5.
Mm.
to na żywo musi ładnie dźwiękiem oddawać.
No, dokładnie.
Jedno, no to mamy porównanie Toledo, które jest na naszym kanale i powiedzmy teraz Toledo, które mamy tutaj.
1.9 TDI i wiesz, 2.3 VR5, nie?
Tak. I tutaj VK, no.
Mm.
No, zupełnie dwa różne światy. Też z tego, co się orientuję, zupełnie dwa różne światy, jeżeli chodzi o modyfikacje.
I dyfuzor z Passata, to mnie bardzo ciekawi.
Zaraz do tego dojdziemy. Ale tu zobacz, znowu musiał kombinować,
Passat...
Tak, ale
Tak.
nie? To co to jest?
to jest dużo kombinatorstwa. Lotka Z92,
No.
O kurde.
z tego co widzę, także no.
To jest fajne, bo to nie jest i tak nie pójdziemy pół środka, znaczy takim jakby utartym szlakiem, że no dobra, mam gotowy zestaw, no to sobie kupię i każdy to ma. On ma zrobione to, czego ktoś po prostu nie ma i to jest mega, mega, no szacun za coś
No tak, to jest fajne. To jest fajne.
Tak.
takiego.
Tak, ale to typowy zabieg w sumie w
Zaciski stepionki, no to dobra.
Dobra, dawajcie
magach, nie?
Fotki, no.
foteczki.
Mhm.
No, fajnie. Podoba mi się ten przód, on jest taki naprawdę dużo, dużo niżej przez te dokładki.
Ryje, ryje pyszczkiem.
No i bok tak samo.
Tak.
Widać, że są duże koła, więc auto siłą rzeczy jest wyżej, a przez te dokładki...
Ale to wygląda... Takie napompowane, nie?
Tak, przez te dokładki się robi takie muskularne, nie?
Sterydziarz.
No.
Tak, coś w tym jest, no.
<laughs> No.
No, klasyczny środek.
Środeczek, skórka.
No.
Kurde, gdyby ktoś powiedział, że to jest za 92, to bym się naprawdę myślał, że to jest po prostu jakiś
No.
Gdzie ten?
pasujący.
Ale fajnie, fajnie wygląda. No ta dupka jest dopełniona jest fajnie właśnie i to
Dyfuzor z Passata spoko.
Tak, dyfuzorek bardzo fajnie siedzi.
jest znowu to, że musiał kombinować. No nie ma totalnie, wiesz, czegoś do tego auta, no nie?
Fajnie, bo masz coś, czego nie ma ktoś inny, nie? No.
Mhm.
No i zionie ogniem.
I to srogo.
Mm.
No. Czy będziemy mieć filmik? Zobaczymy zaraz. Tutaj pasowałoby troszeczkę większą jednak średnicę, no zacisku, wiesz, starczy, żeby
Zacisk. No. Czytaj felce na przykład, nie? No bo tu jednak ramiona sporo odsłaniają. Ale mamy czerwone śrubeczki do czerwonego zacisku, także spoko.
Panie kot...
Tylko troszkę można było kminić nad większym po prostu, jakby to wypełnić, nie?
Nie no, ale moim zdaniem i tak wygląda to ok.
Schludnie.
Przejmij przesuwanie, bo kot tak głaszcza.
Rozumiem.
Sunie na drodze nisko.
No, na drodze bardzo fajnie to wygląda.
Mhm.
A czekajcie, to było na statiku, czy...
Static. Tu jest static.
To też ładnie, jeśli chodzi o wysokość.
To prawda.
Wow.
Dobra fota.
Fajne, fajne. No zawsze zdjęcia w ogóle w jeździe, no zawsze robią
W ruchu.
Tak.
robotę. Zawsze robią robotę.
Jeżeli są dobrze zrobione.
Tak, <laughs> nie rozmazane.
<laughs>
Tak, mamy staticzka, zaraz sobie tylko zobaczę. Zawieszenie gwintowane, dokładnie.
No.
Mhm.
Ładnie.
Fajny, fajny, schludny samochodzik.
Nawet lewarek z golfa. Tu jest masa rzeczy, na które ktoś by nie pomyślał, że z innego auta, więc za to dla ciebie naprawdę props.
Tak. Tak, no.
Mhm.
Kolejne spójne auto, mimo tego, że składane z wielu różnych <laughs> kombinacji.
Ale to dobrze, że się podkreślił, bo można składać z wielu i to będzie wyglądało jak gówno.
No tak, jak ulep, a tu naprawdę wszystko ze sobą gra i gdybyś nie napisał, to pewnie byśmy mogli tylko obstawiać, z czego to jest, ale większość z nas pewnie powiedziała, że i tak to jest jakieś tam
Tak. Nie wiedzieli. Tak. Od czego to może być?
Mhm.
do Leona coś w ten deseń, nie? A to zupełnie inna bajka, także szapoba.
Propsik.
Dokładnie.
Polóweczka. Skóry są.
Mhm.
Mhm.
Takie półkubełkowe, zobacz.
Klasyczny środek, to na pewno.
Tak. O.
O!
Dobra, teraz te lampy są paskudne, ale wiem, że to jest taki turbo rarytas.
No, ale druga sprawa, że to pod ten kolor auta.
Pod ten kolor fajnie siedzi.
Ale w ogóle to
Nice.
A.
taka, no, to na klapie taka cała...
Blenda cała, no.
Tak. Mi się wydaje, że to nie świeci, ale...
Ale te lampy to będzie taki rarytas, że...
To jest na pewno bardzo dużo warte i nawet śmiem twierdzić, że wlew paliwa, który tu widzimy, też na pewno jest warty, jeśli jest Ori, bo takie rzeczy kiedyś były.
No. O.
No, ktoś powie, że to jest taki underground trochę już, nie? Na dzisiejsze czasy, no ale jakby wsadzić to do auta czerwonego, lampy bez sensu, a tu jednak ma tą spójność z kolorem.
No trochę tak, no, trochę tak, no. No i co, tak samo te lampy z przodu też są rarytasem, nie?
Tak, to chyba było coś w stylu projekt ZWO.
Darek.
Co tu dużo mówić, to jest grupa Waga i mamy tu jakby kolejny przykład.
Dużo takich rarytasów wsadzone, nie?
No i takiego German stylu po prostu, tu jest clean.
Tak, ale to... No tak, no, no tak.
Są smaczki, o, no i te lampy już tu totalnie nie pasują, a to
O.
<laughs> To prawda.
była totalna seria.
To prawda, tak, bo to jest seryjny samochód.
O, patrzcie na to kółeczko teraz takie małe.
Ale zobacz.
Tak.
Zaślepi kierunkowskazów ala Wolfsburg.
Gdzie ty to czytasz? Jestem ślepy. A dobra, widzę. Okej, lotka to no.
No, gdyby, czyli ala, bo też tak jak Mariusz mówi, no te rzeczy są rar i na przykład takiego Wolfsburga zaślepki to potrafią dojść chore kwoty.
Też twierdzę, że ciężko w ogóle znaleźć, nie?
Tak.
Wiesz, żeby to no...
No z pewnością, no tych aut już nie ma za dużo, a też wydaje mi się, że Polo było takim autem, że jednak było eksploatowane i gdzieś tam raczej trafiało na złom, niż ktoś myślał, że to będzie w
Pod szybiu włożone. I patrzcie, z
No.
przyszłości pożądane.
seryjnych dwóch głośników w podszybiu włożone teraz 8 plus subwoofer w bagażniku. Czyli to dobrze gra jak na taką budę.
No, czyli jakieś car audio.
No tak. Tylko brakuje mi fotki, wiesz, tej zabudowy, no.
Klimatyzacja jest.
O, wyposażenie, no.
O! Jak na Polo, to myślę, że ciekawy temat. W 98.
Podgrzewanie foteli dołożone nawet, ale jest.
Widzisz. No ale jest, no a elektryczne szyby są, stary. Nie korbotronik.
I my się myślę, że teraz się podśmiechujemy, ale nam chodzi jakby o rok samochodu,
Nie, to jest
Tak,
tak?
naprawdę, jak na Polo uważam, że wyposażenie jest
98, no. No takie myślę z górnej półki już powiedzmy, nie?
naprawdę okazałe, nie?
No i to jest właśnie znowu wnętrze Recaro Color Concept.
Podoba mi się, że jest dużo takich rarytasków wsadzone i to robi cały klimat tego auta, nie?
Troszeczkę. Tak. Troszeczkę na gwincie zejść i będzie.
Tak.
Nie? No to co, mordeczki? Czekajcie, bo mi coś przyszło.
Ktoś wysłał nam kolejne zgłoszenie, bo do kolejnego odcinka możecie zgłaszać.
No, tak było.
Oczywiście maila mamy w opisie, krótki opis
Tak było.
Tak.
znajdziecie też na Instagramie, podrzucajcie fotki, opis zwięzły, krótki, zdjęcia przed i po. No i oczywiście właściciele niech się odezwą w komentarzu, czy gdzieś tam trochę źle oceniliśmy, czy może czegoś nie zauważyliśmy.
A dzisiaj było ciężko. <laughs> Uważam.
Wszelkie roszczenia zapraszamy do komentarzy. Jeszcze raz wpadajcie na nasze Instagramy, na naszego TikToka, no i na resztę filmów na kanale, a my co?
Tak jest.
My się widzimy niebawem.
Za chwilę.
Ej.